Osiedle Urocze jeden, klatka pierwsza. Jest dźwig KER-LIFT. Rok produkcji dwa tysiące szósty. Kraków Nowa Huta, Osiedle Urocze jeden, klatka pierwsza i mamy tutaj windę KER-LIFT z dwa tysiące szóstego. Bardzo mała kabina, więc pewnie jeździła tutaj winda odważnikowa. Budynek jest z lat pięćdziesiątych.
No i z tego, co widziałem, we wszystkich czterech klatkach jeżdżą te same dźwigi na osiedlu Uroczym. Zarządca tutaj.
Nad Wisłą, nad Wisłą szeroką murarzy rozmarzył się śpiew. I płynie piosenka murarska wysoko, i płynie przez noce i dnie. O nowej to hucie piosenka, o nowej to hucie melodia jest taka prosta i piękna, i taka najmilsza z melodii. O nowej to hucie piosenka, o nowej to hucie są słowa. Jest taka prosta i piękna, i nowa jak huta jest nowa.